Bum, cześć, siemanko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku z Thunder Island. Witam was mordeczki, robimy kolejne podejście do tego questa z Tropiciela. Ostatnio nam nie poszło to wszystkie to przejście tego całego, więc przejdziemy to na nowo. Tym razem mamy tutaj e, ze sobą bonusa, siema bonus. E, E Q też nam lekko przygotował bonus, jakieś koksy, jakieś złote jabłka, jakieś mikstury, wszystko nas zaopatrzył bonus.
Witam, witam.
E, dlaczego bonus, a nie sam tego nie zrobiłem? Ano dlatego, że ja cały tydzień, jak dobrze wiecie, umierałem na ząbki. E, no i dzisiaj dopiero, czyli w niedzielę, e, wszystko nagrywamy, nie bonus? No. E, także co, komu w drogę temu sandał, jeszcze ładnie się przywitamy. Siemaneczko, mordeczki. Możecie pozdrowić i ty. Dobra. E, I co? Lecimy sobie bonus po kolei ze wszystkim. E, ja troszkę też przyekspiłem od tego czasu. E, I właśnie, czy ja nie mam jeszcze jakichś punktów do rozdania? Sprawdźmy to. E, czy, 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 atrybuty. Mam jeden punkt. O, to rzucę go jeszcze w zbrojkę. Teraz już powinno mi wszystko być ok. Dobra, lecimy po kolei przez wszystkie ekspowiska. Dzisiaj powinno nam się to udać. W ogóle nie wiem, ile minut nagrywam w sumie, bo troszkę się opierdzielałem przed, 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 przed. No ale jak odpaliłem nagrywanie, no mniejsza. Także dzisiaj robimy sobie po kolei znowu wszystko. Będzie to pewnie odrobinkę łatwiejsze z bonusem. Szczególnie, że bonus ma wyższy level i też ma tam na tapa różne potworki, et cetera, et cetera, więc czysto teoretycznie powinno pójść nam w miarę ok. E, jak to wyjdzie nam w praktyce, tego nie wiem. Zobaczymy. E, na pewno będę wyłączał shader, jak będziemy wchodzili do jaskini z pająkami, czy tam, gdzie silverfishe, to raczej myślę, że nie, bo byłem dzisiaj tam, akurat też robiłem questy poboczne, e, więc to nam powinno dać takie, wiecie, że spokojnie będziemy mogli to zrobić. Spokojnie tam przejść, silverfishe dużo nam nie zabierały e, i myślę, że to będzie wszystko ok. Pająki też dzisiaj w sumie robiłem, też dużo nie zabierały. E, także cóż, a bonus, co tam ciekawego na serwerze? Możesz mi zdać relację, bo ja w sumie w tym tygodniu mało grałem.
No, doszło nowe questy, nowe EXPOWISKO jest.
O, widzicie widzowie, to może jakby się udało wbić sześćdziesiąty poziom, bo tam od sześćdziesiątego poziomu jest, tak?
Yy, drugie. Tak, dokładnie.
No, to może jak jeszcze uda nam się, chociaż nie wiem, czy ja jednym questem dam radę wbić sześćdziesiąty poziom, raczej, raczej wątpię. Jezu, co za głupie pająki. Dobra, never mind, sobie to po prostu przeskoczę i idziemy dalej.
Dobra.
Nie będę się tu bił z tymi pająkami, to widzicie widzowie, na pewno zrobię odcinek z tego drugiego ekspowiska, jak to tam wygląda i tak dalej. Nie wiem, czy jeszcze w tym odcinku, czy nie. Zobaczymy, jak to się czasowo wyrobimy, bo wiecie dobrze, że tam z tymi pająkami to nie jest za fajnie.
Ja też nie bardzo mogę krzyczeć, bo mam te kurde szwy pozakładane na ząbki i jak drę japę, bo mam usunięte ósemki, kto nie wie. Kto nie widział posta, to, to już wie, że mam po prostu usunięte ósemki dwie z lewej strony i wiecie, mam takie dziury po prostu jeszcze po tych ząbkach, bo to będzie się leczyło dłuższy czas, niestety. E, I dlatego, znaczy tam to się goi chyba tam do trzech miesięcy jakoś tak, znaczy nie wiem, dwa miesiące chyba się goi taka sama, sama rana, nie? Bo wiecie, to, że was nie boli i tak dalej, to już tak właśnie jakoś w okolicach tygodnia i tak dalej, to już jest w miarę si, e, ale to, że, to, że, no, to, że jakby macie to jeszcze, to troszkę to, troszkę z tym schodzi. Te, te, że macie tę dziurę, nie? No widzicie, w ogóle, ej, pozmieniali wygląd mobów, co jest fajne, chłopaki standard, propsuje, propsuje, bardzo fajne skiny do, do szkieletów. Fajnie wgrane, podobają mi się, podobają mi się. Eee, ogólnie widzę, że to się... Ej, czemu to jest command block?
Pytanie.
Co to robi?
Właśnie nie wiem. No dziwne. Nie wiem.
Chłopaki z Thundera chyba zapomnieli, a może nie zapomnieli po prostu na to nałożyć jakieś tekstury, no nieważne. Hej, to mi dało węgiel, a nie? Dobra, nieważne. Wywalę ten węgiel, po co mi węgiel? I tak mam od ciula węgla. E, dobra, czyli co? Pole wiedźm teraz nam zostało i ostateczna jaskinia. No to tutaj sobie przemkniemy my bardzo szybko przez etki z gretki.
Dawaj, dawaj bokiem, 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 bokiem.
Dobra, bokiem, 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 bokiem. Wow, wow, wow. Majtki z drutu. Ostatnio musiałem w ogóle, przez to, że robiłem questa, musiałem chyba sto tych endermanów uwalić. To było po prostu jakaś jedna wielka masakra. Bo prawie seta mi zniszczyły, skurkowane. Ale na szczęście się to udało. Także cóż. Eee, no i co? Zobaczymy, czy nam tym razem się uda. Całe szczęście, o dziwo, deszcz nie pada. Boże, co tam za pimpek jakiś czeka? Andrzej, wego tam... Andrzej, we tego pimpka, ty! Synek! No, jakiś pimpuś mi tam szczeka. Dobra, także sorry widzowie, jakiś pimpek tam szczekał, już nie szczeka. I jest git. I jest cisza, spokój.
Zrobiłeś.
Ojej, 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 Jezu, Jezu, jak te krowy atakują. Kiedyś nie atakowały, kiedyś można było spoko przejść. W ogóle, słuchajcie, po moim odcinku chłopaki z Thundera wyłączyli całkowicie chyba potkę niewidzialności.
Dokładnie tak.
No, po moim odcinku. Po moim odcinku, widzicie? Po moim odcinku wysłali, wyłączyli potkę niewidzialności, żeby nie dało rady przejść za bardzo tej jaskini tak easy. Tak na totalnie easy. No ale cóż. Więc utrudnili mi trochę zadanie. Dzięki, pozdrawiam administrację, mordki kochane. Buziaczki dla was, misie pysie. Eee, no, ale tego, ale nie fajnie, nie fajnie, że tak zrobiliście, nie fajnie. Szczególnie, że nie zdążyłem nagrać tego odcinka, naprawdę. Eee, smutek toczy moje serce. I ogólnie unlucky.
Czekaj.
Dawajcie. Widać.
Unlucky Fest, ale ogólnie powiem wam widzowie, tak serio, okiem swoim takim gracza, to sporo się tu zmienia na, na Thunderze. O, ktoś chyba, ktoś chyba wie, że będę męczył się z tą jaskinią. Pa, jak od razu lecimy, jazda, jazda z tematem. Ja, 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 no to grzej, grzej, go, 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 go.
Dobra, pida.
Lecisz pierwszy, Andrzej. Dobra, ej, bonus, jakie potki spijamy?
Pida, pi. To chodź na za parkour, za parkour.
Aha, za parkurem, dobra, no to za parkur idziemy. Czekajcie, to ja widzowie serio może wyłączę te shadery, żebym tam więcej widział, bo pamiętacie, że ja ostatnio na shaderach tam cały ciul widziałem. Także pozwolicie, że sobie wyłączę. Miejmy nadzieję, że to przejdziemy na raz. Dobra, i let's go to the party. I ci co nasza marynary, let's go to the party. E, no i co? I jedziemy z tematem, nie? Ło, ło! Jezu, już prawie bym się zabił.
Dobra, dobra.
Dobra, S.
Chodź.
Dobra, jakie poty walimy?
Speed, yy, French, siła i koksik.
No.
I lecimy. I lecimy.
Ale koksik jeden?
Tak, jeden koksik. I lecisz.
Dobra, jazda.
I lecisz. Dawaj, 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 dawaj. Szybko. To trzeba szybko zrobić.
No jak ja już w pajęczynie utknąłem, nie? Także dwa, dwa I Q.
Bije, bije, bo masz na hita teraz. Ja też. No. Masz na hita.
Dobra, widzowie, lecimy, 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 nie śpimy. No i mnie znowu wrzuciły w tego. W pajęczyny, co za gnidy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No nie mogę, mnie w pajęczyny wrzucają. Stary, patrz to.
Dobra. Ja cię tu chronię, ja cię chronię.
Jak ja tu drogi nie znam. Boże, ej, kręci mi się w łeb, ja się zaraz wymiotuję, nie? Ej, bez kitu. Kurde, no! Dobra, zjadam koksa. Jeszcze jakiś kurde Sebix mi puszcza muzykę tam w tle z, z jakiejś kurde Hondy szybszej niż wyglądy.
Dawaj, dawaj. Luz. Zająłem się nimi.
Umrzyj. Jezu, daleka jeszcze ta jaskinia?
No trochę.
Co ty brzęczysz?
Dobra.
Ale shit.
Uważaj, uważaj.
Ej, daleko jeszcze?
No tam na wprost musisz iść.
Boże święty, no gincie, kurde! Co za gówna! No i znowu mi się w bani kręci, nic nie widzę.
Ja już...
Bonus, umrę zaraz, koksa! Ej, w ostatniej chwili koksa zjadłem, a i tak umieram.
No nie. Bij, bij stręża. Ja już idę do ciebie.
Nie mogę ich bić, kurde nawet. O, nie nadążam.
Ja już idę do ciebie.
Za dużo ich się respi.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Lecisz. To już jest końcówka. Lecisz, lecisz, lecisz po prostu.
No nie mogę, no zahaczam o te głupie gówna, no. Jest tyle tego dziadostwa, że...
Dobra, już tutaj się nie respią. S.
Uff, dobra. Czekaj, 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 bo jeszcze mogą mnie zabić.
Ja już cię tutaj nie zabiję. Już cię nie zabiją.
Jezu, no jakiś Sebix mi puszcza coś z jakiejś Hondy Civic, typie.
Dobra.
Czekajcie widzowie, bo nie wytrzymię. Wziął jakiś dzban mi kurde o dwudziestej pierwszej dwadzieścia dziewięć z Hondy Civic albo z innego czegoś mi kurde nuty puszcza. No co za disco bobek, no. Uy, jak ja nie lubię takich ludzi, nie? Niech se słucha, ale kurde zamknie D Ż W.
Lajtowo.
Ej, czy ja mam się tu jeszcze walić, że mi zaliczyło questa, czy nie?
Lajtowo. Nie, musisz tu przejść.
O, dobra jest.
No i lajtowo. Mówiłem, że za pierwszym, ale...
Kurde, widzowie, widzicie? Bo z bonusem to ja mogę normalnie tutaj góry przenosić. Bonus, normalnie, jak ja ci zara walę skopa w salto.
Co za mnie.
Co to jest boss?
I teraz ciekawski. Nie, to jest EXPOWISKO numer dwa.
Co ty dajesz?
I ma chodź, chodź, chodź. Wejdź.
Ej, ja tu mogę wejść!
No. I możesz nawet przejść.
Ej, dobra, widzowie, to zwiedzamy jeszcze EXPOWISKO drugie. Ja tu jeszcze nie byłem. W sumie jest noc, także nie będę wam odpalał yy, tych yy, shaderów, bo bez sensu.
Y,
Będziecie kupę widzieć, a tak to sobie troszkę pozwiedzamy. Ej, no ładnie tu wygląda, ładnie, ładnie. Ładnie administracja, podoba mi się to.
ostrzegam.
Ładnie terenik wygląda. Tu o, ładne przejście, ładne, ładne. Pajęczyn jak na razie, o dobra, już wykrakałem, nieważne. Już mi się nie podoba. Uwaga, jaskinia jest nawiedzona przez zjawy. No, to coś czuję, że tu będzie śmiesznie.
Zaczynamy od zjaw. Następnie będą creepery, gdzie będzie labirynt.
Czekaj, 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 czekaj. Czy ja potkę na szybkość mam pić, czy nie?
Nie, tu nie musisz.
A dobra, to lecimy sobie. A co z nich dropi?
Y,
Ej, one nie są na hita!
super. <laughs>
Dobra, ej, ja stąd palę wroty. No nie, jeszcze nadają ten sam efekt, co te durne pająki, no co za gówno.
Zabijaj się. Zabijaj, zabijaj, szybko.
Ja nie zabijam, ja po prostu biegnę, stary.
No uciekaj, uciekaj.
Grzyby! Grzyby! Widzowie, tu rosną grzyby! Dobra, ej, tu jest jakiś labirynt.
Ja się przeprowadzę przez niego.
Chodź tu.
Ja znam ten labirynt jak własną kieszeń.
Dobra, pa, patrzcie, kurde, bonus przewodnik.
Zapraszam. Tu. Tu. Wywalę się creepery.
Co one jakieś takie... Co z nich dropi w ogóle?
Chodź.
Siema, co za dropi?
Yy, to
A, idziemy dalej.
dobra, chodź. Lecimy tu, lecimy tu.
Idziemy.
Lecimy tu, lecimy tu, lecimy tu, lecimy tu. Po prostu nie zwracaj na mnie uwagi, po prostu leć tędy.
No lecę, lecę. Ty, to tak trochę jak w Metinie mamy dru- drugi poziom ekspowiska, nie? Dla tych, kurde, koksów takich totalnych.
Nie dla mnie.
Dla tych, które już nie mają kogo, za- już zabili bossa osiemdziesiąt milionów razy. Ej, a tu też jest drugi boss?
Tak.
Co ty dajesz? I co, uwaliliście go w cymbał, czy nie?
Jeszcze nie.
Kurde, widzowie, mi się w ogóle obiło uszy, że gildie jakoś mają tak mega, mega niedaleko być. Ty, bonus, mówisz, że znasz ten labirynt, a ty już się drugi raz gubisz.
Nie wiem, to jest tak robi.
Oszukujesz mnie, oszukujesz mnie.
Mówię. Zapraszam. Tu.
Patrzę, tak.
Siema, creepery. Kurde, widzowie, no powiem wam, ej no, ja, ja już bym nawet z odcinka, przechodząc to z odcinka bym się zamotał, nie? Bym musiał na drugim monitorze równo iść.
Przepraszam.
Także widzowie, no kurde, nie próbujcie przejść tego labiryntu bez sensu. W ogóle źle! Co to jest za jakieś siusiaki zielone?
Uciekaj, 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 uciekaj. Zabijaj, zabijaj, zabijaj.
Czemu ten labirynt jest taki duży? Co jest grane? Co, co my się w Harry'ego Portiera bawimy?
Że tak powiem, koniec.
Kurde, ja chrzanie, ale gnój.
I lecimy dalej.
Nie wiem, kto to budował, ale macie rozmach, że tak powiem. Ej, czekaj, to mogę sobie chyba... Spo- nie mogę od góry sobie spojrzeć na labirynt, ale kaszana.
I, i, e, pi, za chwilę będziesz chciał wypić, wypić, Boże, zjeść koksa. I to tak dobrze radzę.
Dobra, ej, nie mogę tu wskoczyć, jakiegoś bordera ustawili. Ja cię suna. Ej, ale dużo to pomieszczenie jest.
No.
Ja cię sunę. Dobra.
Dobra. E, za chwilę się zatrzymamy, ponieważ będą pigmeny, czyli to te takie gówniaki.
Wiem, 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 jak wyglądają pigmeny. Ej, ale ogólnie podoba mi się klimat tego ekspowiska. Fajnie jest zrobione.
Dobra, wiemy. Dawaj, masz jeszcze?
Ale co? Koksa?
Dobra, no.
Tego koksa, co tego, tego mega? Nie, mam tylko złote jabłko.
No sobie. Ile?
Dobra, i potka i po co, i co, potka szybkości, nie?
Nie, nie, nie. Tutaj nie.
Nie? A ten, czekaj, to sobie wypiję miksturę na ogień, bo tam widzę, że się jara.
Tak. No, to może
Dobra, to ja jedziemy, jedziemy.
e, nawet się nie próbuj z nimi, bo nie, nie masz szans.
A co, aż tyle biją?
Ta, ona ma tak, że to jest hit jakiś. Auć. Po prostu
Ej, którędy tu teraz?
e, musisz do tego domku dojść, do tego domku.
O, żeż wryja, ty, jak ja tu wskoczyłem. Ej, nie mogę stąd wyjść!
Gdzie, gdzie jest?
W lawie!
Ja cię uratuję. Dobra, chodź, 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 chodź.
Do jakiego domku bonus?
Chodź, chodź, tędy. Lepiej szybko, chodź, bo jest lewo.
Kurde, ej, ja tu nic nie widzę. Dobra, jestem tu.
Dobra, idź tam do góry, do góry, do góry, do góry.
Czekaj, czekaj, no staram się, nie mogę, bo tu wszystko się fajczy. Co jest grane?
Dobra, idź ten, i tu ten i e, przestań.
Przecież tu się wszystko jara.
No i tu już jesteśmy, powiedzmy, że bezpieczni. To nic nas nie zabije. No i tam tu dalej nie byłem.
Kurde. Ej, dobra, czyli te, czy dalej też nie byłeś, tak?
Byłem. Tak.
Dobra, lecimy. Wow.
Ja cię sunę.
Tutaj też się respią.
Co wy tu, chłopaki, żeście odwalili z tej administracji? Co, co tu jest? Przecież to jest jakiś dramat.
Bierz, Fox- bierz Foxa.
Nie, ja tam biegnę na pałę walić, to one mnie nie dogonią. Ej, dogonią mnie!
Bo dogonią cię. Po prostu zabijamy.
Walę po te speeda i mnie nie dogonią. Nas nie dogonią, nas nie dogonią. Eo, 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 bagiety jadą. What ty pimpku! Co mi wyskoczył na mordę, śmietnik?
Czekam, czekam, bo tam jest y, most, jest dziura, jest...
<laughs> Parkour jakiś, kurde! Ale mnie strollowali, ty!
Dobra. Parkour robię właśnie.
A ja spadłem, ale mnie strollowali.
Parkour Gdzie tu dalej przejść? Tak w ogóle.
Nie wiem, dobra, i mam dwadzieścia minut odcinka, kończymy to. Dobra, widzowie, dzięki, że byliście ze mną. Widzimy się w kolejnym odcinku, być może wrócimy na to EXPOWISKO i je przejdziemy, być może nie. Bonus, pożegnaj się ładnie z widzami.
Pa, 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 pa.
No, także co, jeżeli wam się podobała, łapka w górę i widzimy się w kolejnym odcinku już w piątek, tak jak powiedziałem, bo, bo dzisiaj już może nie będę nagrywał, ale jutro będę nagrywał odcinek na piątek, także na sto procent będziecie mieć dwa odcineczki w tym tygodniu. E, być może nawet trzy, bo coś mi się... Ej, w ogóle dajcie info, chcielibyście oglądać serię z Until Dawn? Bo tak mi coś przyszło na myśl, że kurde, przeszedłbym sobie to Until Dawn. Kiedyś ja oglądałem Uroka i w sumie bym przeszedł to Until Dawn. No nic, dobra, dajcie info, jeżeli tak, to super, to zrobimy sobie jeszcze taki, powiedzmy, byśmy zrobili takie horror czwartki? Ej, bez kitu, ty, albo nie, horror środę, albo w-, o, o, niedzielne horrory, to by było coś, albo weekendowe, takie sobotnie, nie? Nie, chociaż nie, ale w niedzielę, niedzielę, albo bym zrobił odcinki w poniedziałek, środę i piątek, o, i wtedy by było git. Dobra, widzowie, z mojej strony to wszystko, ja się z wami żegnam, dziękuję wam, dajcie info w komentarzu, e, subskrybujcie, na dole oczywiście jest na piątka followersów, subskrybujcie tutaj, ale tam na dole macie przycisk, znaczy róbcie to, co na tym tam, o, tutaj, tam na dole, tam w, tam, w tamtym rogu. E, no i co, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku, bonus, pożegnaj się.
I pa, pa.
Mm, przerwało cię, także możesz jeszcze raz.
E, no to pa, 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 pa.
No. E, zapraszamy na naszego Discorda, tam będziecie mogli z nami pograć. E, na Discorda Thunder Island również, bo co znaczy, no tam też czasem bywam, także zapraszam. E, w opisie wszystkie linki. Ja się z wami żegnam. Siemano, ja, cześć i miłego tygodnia wszystkim. Hejo!